Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało, co się stało. W nim było życie, a życie było światłością ludzi, a światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka, gdy na świat przychodzi. Na świecie było Słowo, a świat stał się przez nie, lecz świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi, tym, którzy wierzą w imię Jego, którzy ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodzili. Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. I oglądaliśmy Jego chwałę, chwałę, jaką jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Porusza mnie bardzo takie stwierdzenie, które święty Jan zawarł w tym fragmencie Ewangelii, którą przed chwilą słyszeliśmy. Takie stwierdzenie, że życie było światłością ludzi. Tak, że jak się głębiej temu przyjrzeć, to właśnie my straciliśmy tą światłość, o której mówi święty Jan. Przestaliśmy, straciliśmy umiejętność odczytywania tego, o czym mówi nasze życie, nasze istnienie. I myślę, że właśnie dlatego żyjemy w jakimś niedosycie, niedowartościowaniu, w jakiejś takiej dekadencji często. Często jesteśmy przekonani, że jest źle i czegoś nam brakuje i, i ciągle nie umiemy się ucieszyć życiem, bo nie umiemy odczytywać tego, o czym mówi nasze życie. Że właśnie dlatego potrzebujemy nowonarodzonego Boga, Syna Bożego, Syna Bożego, który się wybiera do nas, staje się człowiekiem takim jak my, żyje pośród nas, żeby na nowo odsłonić nam przed oczami tajemnicę życia. Bo zobaczcie, że jeżeli ktoś żyje, jeżeli człowiek żyje, no to znaczy, że jest ktoś, kto chciał się z nim tym życiem podzielić. Jeżeli człowiek żyje, to znaczy, że taki człowiek ma kogo?
Rodziców, prawda? Na przykład Leon ma rodziców, ma mamę i tatę. No i jak patrzymy na Leona, no to logiczny wniosek wypływa, że skoro Leon żyje, skoro Leon jest, no to za Leonem stoi ktoś, stoi taka para ludzi, no, którzy zdecydowali się z Leonem podzielić czym? Życiem, prawda? Tak? Można by tatę teraz przepytać i mamę, czy to tak było, że podjęli taką decyzję, żeby się podzielić z Leonem życiem. Właśnie, więc jeżeli ja żyję, no to znaczy, że za mną jest ktoś, z tyłu gdzieś tam za mną jest ktoś, kto się ze mną tym życiem podzielił. A ostatecznie widzicie, Jezus przychodzi, żeby otworzyć nam oczy, to co też święty Jan zawiera w tym prologu do swojej Ewangelii, otworzyć nam oczy, że tak naprawdę istnienie, moje istnienie, istnienie każdego z was, istnienie Leona, istnienie jego siostry i w ogóle istnienie rodziców Leona i rodziców chrzestnych Leona, to nie wynika, jak mówi święty Jan, tylko z jakiejś pożądliwości, tylko z woli mężczyzny czy kobiety, tylko okazuje się, że za życiem każdego z nas stoi ktoś większy. Że za życiem każdego z nas, za twoim życiem, tak, być może uważasz, że twoje życie jest jakieś takie nienadzwyczajne, a Jezus przychodzi otworzyć ci oczy, że to według ciebie nienadzwyczajne życie jest nadzwyczajnym cudem miłości Boga, Boga, który zapragnął twojego istnienia, Boga, który pragnie twojego istnienia dokładnie w tym momencie. Że właśnie Jezus przychodzi nam otworzyć oczy na to, że to, że ja w tej chwili żyję, to wynika z faktu, że w tej chwili Bóg mojego życia pragnie. Pragnie, żebym był, żebym istniał. Jeżeli czytaliście na początku Wigilii Ewangelię, to czytaliście Ewangelię o narodzinach Jezusa i tam jest wzmianka o tym, że kiedy Jezus narodził się w Betlejem, został położony w żłobie, no to w okolicy przebywali pasterze, no i że tym pasterzom ukazał się anioł, wysłał ich do Betlejem, żeby właśnie zobaczyli tego nowonarodzonego i to wszystko kończy się czymś takim, że do tego anioła przyłącza się mnóstwo innych aniołów i co śpiewają? Chwała Bogu na wysokości, a na ziemi pokój ludziom, w których Bóg ma co? Upodobanie. I teraz właśnie, i teraz trzeba odkryć, że jeżeli ja w tej chwili żyję, to znaczy, że w tej chwili Bóg ma we mnie co? Co Bóg ma we mnie? Upodobanie. Kim są ci ludzie, w których Bóg ma upodobanie? To jestem ja, to jesteś ty, to jest każdy z nas. Każdy człowiek, który żyje, żyje tylko dlatego, że w tym momencie Bóg ma w tobie upodobanie. Żyjesz tylko dlatego, istniejesz tylko dlatego, że dokładnie w tym momencie Bóg uważa się, się za twojego ojca i uważa ciebie za twoje dziecko. Uważa ciebie za twoje dziecko.
Jezus przyszedł nam otworzyć na to oczy, że skoro ja żyję, ja istnieję, to znaczy, że w tej chwili mam Ojca i to nie byle jakiego Ojca, ale Ojca, którym jest Bóg, tak. I że to On w tej chwili chce mojego życia. Dlaczego? Dlatego, że widzi we mnie swoje dziecko. Jezus przyszedł pokazać jeszcze coś, że On jest jednorodzonym Synem Ojca i odbiera od Ojca całą Jego miłość, całą Jego chwałę i przyszedł co pokazać? Że Bóg Ojciec kocha ciebie dokładnie tą samą miłością, jaką kocha jednorodzonego. Że w miłości, w miłości Bóg nie czyni żadnej różnicy między tobą a jednorodzonym. Na przykład można by się spytać rodziców Leona, czy kochają bardziej Leona, czy jego siostrę. I to oczywiście byłoby pytanie jakie? No ja się nie boję tego powiedzieć, pytanie głupie, bo na to pytanie nie ma odpowiedzi. Bo oni całą swoją miłością kochają Leona i całą swoją miłością kochają jego siostrę. Właśnie swoją córkę. I właśnie Jezus przyszedł otworzyć nam na to oczy, że Bóg po pierwsze nie robi różnicy w miłości. Cała Jego miłość jest dla Jezusa, dla Jego jednorodzonego Syna i cała Jego miłość tak samo jest dla kogo? Dokładnie dla ciebie. I że nie musisz nikomu nic zazdrościć, bo każdy z nas ma całą miłość Boga. Właśnie tak jak całą miłość swoich rodziców ma Leon i całą swoi, miłość swoich rodziców ma jego siostra. Dlatego właśnie mówiłem na początku, że się cieszę, że dzisiaj jest ten chrzest, bo to jest bardzo dobra ilustracja właśnie dlatego, z, z czym przychodzi do nas nowonarodzony. Że przychodzi przypomnieć nam, że my nie jesteśmy jakimś przypadkiem i igraszką losu, nie wiadomo kim, tylko my jesteśmy dziećmi Boga. I Bóg każdego z nas bardzo świadomie powołuje do istnienia i bardzo świadomie w każdej chwili obdarza tym istnieniem. Że to nawet nie jest tak, że Bóg kiedyś tam ciebie stworzył, nakręcił ciebie jak zajączka i ty kicasz po świecie, tylko że Bóg bardzo świadomie w każdej chwili dzieli się z tobą swoim życiem i chce się z tobą dzielić swoim życiem. Ma upodobanie w tobie i w tym, żebyś istniał i w tym, żeby dzielić się z tobą życiem. Bo widzi w tobie swoje umiłowane dziecko. I teraz to, co mówi święty Jan, że Jezus przyszedł po to, żeby dał nam moc, żeby dać nam moc, żebyśmy my na nowo odkryli, kim jesteśmy i żeby dać nam moc, żebyśmy rzeczywiście stali się dziećmi Bożymi. A zobaczcie, że nam dosyć trudno przyjąć tą informację, że ja mam całą, całą miłość Boga, że moje życie, moje istnienie właśnie w tej chwili wynika z tej miłości, że Bóg ma we mnie upodobanie, bo zobaczcie, że czasami bywa tak, że nam bardzo trudno mieć upodobanie w sobie samym czy w swoim życiu. My jesteśmy bardzo często rozczarowani sobą, innymi ludźmi, rozczarowani życiem, które mamy, które toczymy. I właśnie zobaczcie, rzeczywiście tu potrzebujemy mocy Jezusa, jednorodzonego Syna Bożego, Mocy Jezusa, który we wszystkim widział rękę swojego Ojca, miłosne działanie swojego Ojca. Zobaczcie, że Jezus modlił się o to, żeby widzieć miłość Ojca i obecność Ojca nawet wtedy, kiedy przyszło mu przejść przez niesprawiedliwy sąd, przez tortury, przez cierpienie i przez krzyż. Że nawet w tym widzieć rękę Ojca, która go przez to wszystko prowadzi i że miłość Ojca jest właśnie w tym, że potrafi Syna przeprowadzić do zmartwychwstania. Zobaczcie, jak nam trudno w to uwierzyć, jak nam trudno w to uwierzyć, że to właśnie ja, to właśnie ja jestem umiłowanym dzieckiem Boga. I że skoro jestem umiłowanym dzieckiem Boga, to mam prawo, Bóg mi daje prawo do całej Jego miłości. To nie jest tak, że ja potrzebuję się wykazać, zasłużyć. Bóg mi cały czas daje prawo do Jego miłości i zachęca, żebym brał. Zobaczcie, co Jezus woła od ołtarza. Bierzcie, bierzcie. Nie wiem, czy kiedyś to usłyszeliście, to wołanie Jezusa. Bierzcie, bierzcie. Okazuje się, że to nie Bóg żałuje nam miłości, troski, błogosławieństwa, dobra. To my sami stoimy, prawda, wystraszeni, że może tu nie, nie należy się narzucać, może ja niegodzien, albo ja taki zwykły, a nie nadzwyczajny, a coś tam porobiłem w życiu, a to i tamto mnie spotkało. Teraz Bóg w Jezusie przychodzi wyzwolić nas z tego wszystkiego i dać nam moc, moc, żebyśmy przestali sobie sami żałować miłości Boga. Tylko żebyśmy odkryli, że my nie potrzebujemy zasługiwać, wykazywać się, tylko że my mamy i możemy wziąć tyle, ile tylko zdołamy. Ile tylko zdołamy. I zobaczcie, że tu też potrzeba mocy Jezusa, żeby tą miłość zobaczyć w ogóle w swojej codzienności, w każdej chwili swojego życia. Właśnie, żeby na nowo zacząć odczytywać swoje istnienie i to wszystko, co się dzieje w moim życiu, zacząć odczytywać jako miłość Boga. My nie znamy miłości. Bóg jest miłością, a myśmy zapomnieli, kim jest Bóg, dlatego zapomnieliśmy, co to jest miłość. Szukamy miłości, bo jesteśmy jej głodni i zobaczcie, jak często jesteśmy rozczarowani w tym szukaniu. Chwytamy się jakiejś relacji, czegoś, bo myślimy, że to wreszcie to, a później jesteśmy ciężko poranieni. Właśnie dlatego nie widzimy miłości Boga, która nas zalewa w każdej chwili, no bo my nie wiemy, co to jest miłość, nie potrafimy jej rozpoznać. I tu też potrzebujemy właśnie tej mocy jednorodzonego Syna, który do nas przychodzi, żeby nam otworzyć oczy, nauczyć nas widzieć miłość Boga, która nas zalewa w każdej chwili. Mało tego, kiedy ja odkryję siebie jako dziecko Boga, kiedy naprawdę dogłębnie odkryję siebie jako dziecko Boga, to ogarnie mnie głęboki spokój, bo odkryję, że mam Ojca, Ojca Wszechmocnego, Ojca, który jest miłością, że mam całą wszechmoc Ojca i całą miłość Ojca.
I naprawdę, uwierzcie mi, człowieka ogarnia głęboki spokój, jakoś przestaje cię poruszać to, co się dzieje w świecie, to, co się dzieje wokół nas, bo, bo jakoś widzisz, że nad tym wszystkim jest twój wielki Ojciec, któremu nigdy z rąk nic się nie wymyka i który zawsze pragnie twojego dobra. Nie pragnie twojej zguby, nie pragnie twojego zła, nie pragnie cię pozbawiać, nie pragnie cię, nie wiem, torturować, katować, tylko zawsze pragnie twojego dobra. Zawsze pragnie twojego dobra. I człowieka naprawdę ogarnia głęboki spokój, właśnie i głęboki taki dystans do tego wszystkiego, co się dzieje i odkrycie, że ja nie potrzebuję się z tym wszystkim szarpać, ja nie potrzebuję tym wszystkim się denerwować, nakręcać, nie wiadomo co robić, że ja to wszystko mogę po prostu zostawić mojemu wielkiemu Ojcu, bo ja nie jestem sam. I mało tego, kiedy odkryję siebie jako dziecko Boga, to odkryję każdego innego człowieka jako swojego co? Brata. Jako swojego brata. Być może ten mój brat nie wie, kim jest, być może ten mój brat nie odkrył jeszcze siebie jako dziecko Boga i wtedy zrodzi się we mnie pragnienie, żeby tego mojego brata czy siostrę doprowadzić do odkrycia. To samo pragnienie, które jest w Jezusie. Że Jezus, Bóg w Jezusie staje się człowiekiem, Syn Boga staje się człowiekiem, żeby nas na nowo do tego wszystkiego doprowadzić. Wiecie, był taki poruszający moment na początku mszy świętej, może go nie zauważyliście, jak szliśmy tutaj z rodzicami, z chrzestnymi, z Leonem do ołtarza. To był taki dla mnie bardzo poruszający moment, bardzo znaczący, bo siostra Leona prowadziła go za rękę przez cały kościół do ołtarza, za nimi szli rodzice, a jeszcze za nimi rodzice chrzestni. I to był dla mnie strasznie poruszający moment, że właśnie ta siostra prowadzi swojego brata do ołtarza, do Boga. I to jest właśnie to, co robi z nami Jezus, że On się staje naszym bratem, pokazuje, że On jest naszym bratem. Syn Boga pokazuje, że jest naszym bratem i że nie wyrzeka się nas jako swoich braci i sióstr, nawet kiedy Go krzyżujemy, bo On chce każdego z nas za rękę doprowadzić do kogo? Do Ojca, do odkrycia, kim jesteśmy, kim naprawdę jesteśmy. Do odkrycia, kim dla nas jest Bóg, kim my jesteśmy dla Boga. I żeby właśnie to pokonało w nas wszelkie uczucie samotności, wszelkie uczucie lęku, niepokoju, właśnie wszelkie nerwy i pogubienie wobec tego wszystkiego, co się dzieje. Nagle ja odkrywam, że ja nie potrzebuję być nie wiadomo jaki wielki, ja nie potrzebuję wszystkiego kontrolować, na wszystkim się znać i wszystko rozumieć. Bo ja mam wielkiego Ojca, który to potrafi. I do tego wielkiego Ojca mogę to wszystko przynieść. Dokładnie właśnie robi z nami Jezus to, co zrobiła siostra z Leonem. Bierze nas za rękę i prowadzi nas do odkrywania Ojca.
Wiecie, i warto o to wszystko się modlić, żeby rzeczywiście to stało się moim udziałem. Modlić się, prosić, bo wiecie, ja tu się mogę nagadać cały dzień, ale okazuje się, że to nie jest tylko problem intelektualny, że to nie jest tylko problem tego, żebyśmy my zrozumieli, o co chodzi, bo to wiecie, gdzie jest najdłuższa droga, prawda? Stąd dotąd, prawda? Że to gdzieś wpadło w nasze serca i o to trzeba się modlić. Jezu, spraw, Panie Jezu, nowonarodzony spraw, abyśmy w Tobie odkryli, że jesteśmy Twoimi braćmi i siostrami. A jeżeli jesteśmy Twoimi braćmi i siostrami, to znaczy, że Twój Ojciec jest naszym Ojcem. Spraw, Panie Jezu, żeby to rozpuściło w nas wszelki lęk i wszelkie uczucie samotności. Spraw, Panie Jezu, aby do nas dotarło, że mamy Ojca, że jesteśmy dziećmi Boga, że nie jesteśmy sami, że nie jesteśmy porzuceni. Spraw, Panie Jezu, abyśmy odkryli, że jesteśmy warci całej miłości i całej wszechmocy naszego wielkiego Ojca, który jest w niebie. Amen. Tak, życzę Wam dobrego świętowania, życzę Wam czasu takiego radości, dobrego bycia razem. Właśnie życzę Wam tego głębokiego odkrywania siebie i swoich bliskich i ludzi, których spotykacie. Właśnie, że wszyscy jesteśmy dziećmi Boga, tak, i że każdy z nas ma Jego, Jego wielką miłość, każdy z nas przy, przez Niego jest umiłowany. Wiecie, jest jeszcze jeden taki aspekt, tak się cieszę, że jest Leon, taki mały chrześcijanin i tych małych chrześcijan dzisiaj w kościele jest troszeczkę więcej, jest jeszcze paru takich, parę małych chrześcijanek i paru małych chrześcijan. I ci najmniejsi chrześcijanie to są bardzo ważni, bo Pan Jezus co powiedział, że jak się nie staniemy jak dzieci, nie wejdziemy do Królestwa Niebieskiego. A dziecko ma jeszcze jedną taką ważną cechę, przynajmniej powinno mieć, nie wiem, czy te dzieci taką mają, ale warto, żeby miały głębokie przekonanie, że najlepsze dla mnie jest to, co chce mój wielki Ojciec w niebie. Tak głębokie przekonanie, że ja się tam potrafię pomylić w rozumieniu dobra i że jeżeli mój Ojciec chce dla mnie czegoś innego niż ja sobie wyobrażam, to na pewno najlepsze dla mnie jest to, co chce Ojciec. I zobaczcie, to jest taki trudny próg dla nas do przejścia i o to też warto się modlić. Ciekawy jestem, czy Kaja i Leon zawsze są przekonani, że lepsze jest to, co chcą rodzice. A tato się śmieje, czyli nie zawsze właśnie, widzicie. Tu jest taki punkt, gdzie warto się modlić, żeby uwierzyć, że zawsze dla mnie najlepsze jest to, co chce mój wielki Ojciec Niebieski. Nawet jak mam inne zdanie, to zdanie Ojca jest dla mnie lepsze. Tak wierzył Jezus, tej wiary w sobie bronił, tego przekonania, że najlepsze jest dla mnie to, czego chce Ojciec. I tu też warto prosić Jezusa, bo zobaczcie, dużo jest takich sytuacji, kiedy my jesteśmy trochę w konflikcie z naszym Ojcem Niebieskim. To tu też warto prosić Jezusa: Jezu, pomóż mi uwierzyć, że to, co chce Ojciec, to jest lepsze niż to, co ja chcę. Pan z wami.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.